Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam do tarota codziennego. Dziś mamy piątek, piątego sierpnia. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, piątego sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, piątego sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, piątego sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Jeżeli chodzi o osobę spod znaku barana, gar, karta giermka kielichów symbolizuje kontakt z osobą, która jest bardzo nieśmiała, z kimś takim zakompleksionym, trzymającym się na uboczu, z osobą, która myśli o sobie, że jest troszeczkę gorsza od innych. Tutaj może być taka sytuacja, że to wy w dniu dzisiejszym będziecie się czuli w ten sposób, że ktoś może wytknąć wam wasze kompleksy czy też jakieś braki. Osoby spod znaku byka w dniu dzisiejszym mogą czegoś nie zauważyć, coś pominąć, coś może ujść w waszej nieuwadze. Tutaj karta to może symbolizować takie kwestie, gdzie tak naprawdę nie chcecie patrzeć na niektóre rzeczy, udajecie po prostu, że tego nie ma. Bliźnięta karta gwiazdy symbolizuje, że w dniu dzisiejszym macie szansę spełnić wasze wszystkie marzenia, wasze plany. Tutaj też możliwa jest taka kwestia, w której na przykład uczestniczycie w jakimś koncercie, w jakiejś takiej większej imprezie. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, w dniu dzisiejszym macie szansę poznać swojego idealnego partnera bądź też partnerkę. Raki. Karta śmierci mówi o tym, że pewien etap w waszym życiu właśnie dobiega końca. Coś świadomie kończycie. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby właśnie zaczynać coś zupełnie od początku. Osoby spod znaku lwa w dniu dzisiejszym mogą wybrać się w jakąś podróż. Karta Rydwanu mówi o tym, że pewien etap waszego życia właśnie nabiera takiego tempa, coś wreszcie zaczyna się dziać. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby zakupić sobie jakiś środek transportu, ale też jako taka karta przestroga tutaj pokazuje, żeby w dniu dzisiejszym szczególnie właśnie uważać nad, na zbyt wysoką prędkość na drodze. Jeżeli chodzi o panny, w dniu dzisiejszym możecie poczuć się zranione, możecie trochę popłakać, ktoś może Wam wyrządzić pewnego rodzaju krzywdę, jakąś przykrość, tak więc to nie będzie zbyt dobry dzień dla osób spod znaku panny.
Jeżeli chodzi o wagi, dziś możecie spodziewać się jakiejś pomocy, pomocy pieniężnej, bądź też osoby, która po prostu wyciągnie do Was pomocną dłoń. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład ubiegać się o różnego rodzaju zapomogi, dofinansowania. Tutaj karta też mówi o tym, żeby właśnie zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku Skorpiona, karta Asa Buław mówi o tym, że w dniu dzisiejszym coś zacznie się dziać. Jest to taki punkt przełomowy. Jest to dzień, w którym właśnie możecie mówić, że to coś właśnie się rozpoczęło. Jest to bardzo dobry dzień dla osób starających się o dziecko, a także jest to dobry dzień dla osób, które chcą go spędzić tylko i wyłącznie we dwoje. Osoby spod znaku Strzelca. Karta dziesiątki kielichów mówi o tym, że dziś możecie spędzić go w gronie najbliższych, w gronie rodzinnym. Jest to dzień, w którym możecie dowiedzieć się o narodzinach dziecka, o ciąży. Jest to bardzo dobry dzień też również na różnego rodzaju adopcję zwierząt. Ogólnie w dniu dzisiejszym baczniejszą uwagę zwrócicie na najbliższe otoczenie. Jest to również bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład wejść w związek małżeński. Osoby spod znaku Koziorożca. Karta piątki kielichów mówi o tym, że dziś nie będziecie się zbyt dobrze czuli. Możliwe są różnego rodzaju bóle głowy, migreny, takie zniechęcenie, znużenie, ogólny taki przesyt. Wodniki. Karta Giermka Buław pokazuje, że dziś macie szansę zacząć coś zupełnie nowego. W dniu dzisiejszym też możecie mieć kontakt z osobą w podobnym wieku co wy, bądź też troszeczkę młodszą, z kimś takim sprytnym, ogarniętym, osobą, która potrafi naprawdę wiele rzeczy zrobić, z osobą, która um, jest kimś takim bardzo dominującym. Jeżeli chodzi o ryby, karta Króla Mieczy mówi o tym, że dziś możecie mieć kontakt z kimś, kto na co dzień pracuje w jakimś urzędzie. Możecie załatwiać sprawy urzędowe. Karta też może symbolizuje, symbolizować pana doktora. Tutaj też możliwe są bardzo poważne rozmowy z jakimś mężczyzną. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym szczególnie kierujcie się intelektem, rozumem. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już po przejściach. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!